Zapraszamy do naszego laboratorium druku przestrzennego oraz technik laserowych. Na naszym wydziale, jako studenci elektrotechniki oraz automatyki i robotyki, mamy możliwość połączenia naszych badań z technologiami druku przestrzennego. Mamy do dyspozycji trzy różne technologie, technologię S L S, F D M oraz technologie żywiczne. Chciałbym Wam zaprezentować teraz jedną z nich, jak działa. Jest to technologia F D M. Stosując technologię trzy D, udało nam się stworzyć transformator, którego elementy składowe zostały wykonane w technologii S L S, technologii druku przestrzennego. Takie elementy, które zazwyczaj są wykonywa-, wykonywane z, z metalu, u nas zostały one wykonane w technologii spieku laserowego. Taki transformator waży kilkanaście kilogramów, jest on dość ciężki, lecz przy zastosowaniu właśnie niektórych elementów powstałych przy użyciu druku przestrzennego udało nam się zmniejszyć tą wagę. Dodatkowo udało nam się stworzyć izolator transformatorowy, przelotowy izolator transformatorowy, który generalnie na rynku jest wytwarzany z ceramiki czy też materiałów kompozytowych. Nam udało się stworzyć taki izolator w technologii spieku laserowego z poliamidu, który jest wielokrotnie lżejszy od tych, które są ogólnodostępne na rynku i również wielokrotnie tańszy. Wydział daje nam również możliwość obserwacji natury pod mikroskopem. Mamy dostęp do techniki S E M. Dzięki skaningowej mikroskopii elektronowej mamy możliwość zbadania różnych elementów w bardzo dużym powiększeniu.
Studenci wydziału mają również dostęp do bardzo zaawansowanych laserów, między innymi laseru nanosekundowego, pulsacyjnego, który emituje światło niewidzialne i pozwala nam na badanie różnego rodzaju materiałów. Teraz zaprezentuję Wam, jak zamienić światło niewidzialne na widzialne. Nasi studenci Wydziału Elektrycznego współpracują również z innymi wydziałami, co skutkuje wieloma artykułami naukowymi oraz patentem.
Jako studenci mamy również możliwość we współpracy z naszymi pracownikami naukowymi stworzenia własnych superkondensatorów oraz mamy również dostęp do różnorakich technologii mikroskopowych.
Jako również wiele współprac z firmami, które dają nam okazję rozwoju oraz odpoczynku.
Na wydziale mamy również wiele miejsc do przygotowania się na zajęcia oraz odbycia ciekawych rozmów z innymi studentami. Zapraszamy na Wydział Elektryczny.
Pamiętajcie, że nadal trwa rekrutacja.